Dzień dobry. Dzień dobry, piesek tutaj coś. Witamy z pochmurno-słonecznego Birminghowa. Lało od czwartej rano, bo tak, znaczy może wcześniej ja się obudziłem. Przebudziłem o czwartej, to lało. Przebudziłem się o siódmej, to lało. Teraz jest dziewiąta, czyli ósma, bo się czas zmienił. I idziemy z Hiltonkiem, wykorzystując czas, że nie pado. To pewnie koleżanka już ją wyczuł. Wyczuł koleżankę. Cześć koleżanka. Cześć. No twoja koleżanka, tak. <laughs> Jezu. Powkurwiałeś koleżankę i poszedłeś, taki jesteś. A, masz to po mnie. Też po czasem lubię powkurwiać jakąś moje koleżanki i se iść. Pozdrawiam wszystkie moje koleżanki, wszystkich moich kolegów i wszystkich was, widzowie, i w ogóle jest fajnie. Tak, pogadanka, bo narzekaliście, że ciągle nagrywam, jak jest ciemno, jak w dupie. U Murzyna oczywiście, tam najciemniej. No to postanowiłem was zabrać na poranny spacer niedzielny z Hiltonem na tak zwane sikukupa. Już zrobione, także teraz idziemy sobie tylko pociapciować łapkami. Jak ktoś nie wiedział, ciap, ciap łapki, ja tak określam sposób chodzenia Hiltona. Posłuchajcie. Tak, on tak właśnie ciap, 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 ciap. No on se ciapcia łapkami. <laughs> Takie nasze słodkie określenia. Ech, słuchajcie, gruchnęła informacja, że królowa nie żyje. Ja oczywiście nie mówię tego jako oficjalną <laughs> wiadomość, bo ja nie jestem B B C, nie wolno mi. Ja mówię, że taka plota poszła w głębokich czeluściach internetu. W tak zwanych głębokich. Tak zwane deep, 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 deep. Wiecie, o co chodzi. E, a z czego to się... Ploty z czego... Znaczy, ploty mogą być całkiem potwierdzone. No, ktoś mi tam rzucił, że... A to by już w, w mediach mówili. Właśnie nie. Jak królowa, zakładam hipotetycznie, jeśli królowa zmarła zeszłej nocy, e, to... Czyli inaczej, jeśli królowa zmarła po osiemnastej zeszłego dnia, to B B C według oficjalnego protokołu, to się nazywa London Bridge, ta operacja, to jest operacja opracowana lata temu, co będzie się działo z krok po kroku na wypadek śmierci monarchy, monarchini, czyli królowej Elżbiety drugiej. Ale ładnie słońce świecić teraz, no zaczęło świecić. E, I jest to cały protokół mówiący o tym, co, co robić i między innymi tam punktem jest, że informacje o śmierci królowej Pałac Buckingham przekaże do telewizji B B C natychmiast po stwierdzeniu zgonu, ale telewizja B B C ma obowiązek zachować tajemnicę i jednocześnie ma prawo jako jed-, pierwsze medium, które może podać tą informację do wiadomości publicznej, ale dopiero w głównym wydaniu wiadomości o godzinie osiemnastej. Po śmierci, w dniu po śmierci. Czyli jeżeli królowa by zmarła o osiemnastej piętnaście, to na wiadomość o jej śmierci będzie podana dopiero na drugi dzień o osiemnastej. Takie rzeczy. Mamy taką teorię z Gosią, moją przyjaciółką, bo sobie lubimy plotkować. Gosia mieszka na południu Anglii, na wyspie pięknej zresztą, e, a, a ja nie mieszkam na wyspie. Znaczy ja mieszkam na, na innej wyspie. To taki żart jest mój, no zaraz wytłumaczę żarcik. Um, e, No bo Birmingham na mapie y, Wielkiej Brytanii jest taką wyspą multikulturowości i religijności. Wiecie o co chodzi? Taka islamsko-hinduska wyspa w morzu białych protestanckich Anglikanów. No, no tak to powiedziałem. E, piękne niebo się zrobiło. A było tak, kurwa, pochmurno. Słuchajcie, naprawdę. Prawie ciemno. Już po wschodzie słońca było, znaczy nie było słońca widać, nie? Ale niby było jasno, ale było ciemno. Na przy śniadaniu rano. E, I e, sobie żartowaliśmy z, z Gosią, że e, a może faktycznie królowa umarła i to są potwierdzone plotki, bo lało jak chuj, nie? Że niby umierała, to lało, a teraz wyszło słońce, czyli już odeszła. Królowa y, y, nie lubiła słońca. Już sam fakt, że je, za, na letnią rezydencję wybrała sobie i co roku spędzała lato y, na, w Szkocji w zamku Balmoral na samym północy. Nie? W lato sobie jechała do pochmurnej, mglistej Szkocji. <clears throat> No. <clears throat> Są plotki na ten, czy plotki, są żarty na temat pogody w Szkocji i słońca, jak często ono tam występuje, czyli bardzo rzadko. Zobaczcie, jak pięknie się w ogóle jesieni. Ładne słowo, jesienić. Jesieni się pięknie. No. I, i ta nasza zielona trawa. Bardzo lubię odcień angielskiej trawy. Jest taka bardziej <laughs> zielona, mi się wydaje, nie? Albo mi się tylko wydaje. Ona taka jest, jak widzicie ją, tu nie, ja nie podkoloryzowałem tego, ona taka, tak, trawa nasza taka jest. <clears throat> Z jakiegoś powodu, może dobrze nawodniona, no to, to na pewno, to na pewno. Po tym jak dzisiaj lało, to hu. E, no i, i ciekawe, co to by było. E, bo tak się podywaguję o tym, nie? Słuchajcie, tej Panie Boże Królowej długiego życia, tylko że pamiętajmy o tym, że ona ma dziewięćdziesiąt ile? dziewięćdziesiąt pięć lat, nie? Jeśli pomyliłem tam o dwa trzy lata w tą czy w tą, to, to, to mi wybaczcie, ale tak coś kojarzę, dziewięćdziesiąt pięć? Chyba tak. E, I moi drodzy, ona, e, to jest pierwsza rzecz, że jest stara już naprawdę. I dosyć intensywne życie do późnej starości prowadziła. Ostatnio jej lekarze zabrali ją na nocny pobyt do szpitala, na obserwację rzekomo. Pałac Buckingham uspokajał, prawda, rzecznik prasowy, że, że to tylko na obserwację i na niezbędne testy i badania. E, no i, i, i wróciła do swojego pałacu. Ona, po pierwsze to, że ona się przeniosła ze swojej siedziby w pałacu Buckingham do swojej drugiej siedziby, zamku Windsor, e, gdzie jest jakby bardziej, no, więcej prywatności, no i przede wszystkim Pałac Buckingham był jej siedzibą, gdzie mieszkała i pracowała. To jest jej urząd, w którym ona pracuje. Też ma przejebana baba, tyle lat mieszkała, kurwa, w miejscu pracy, wyobrażacie sobie to? To trochę jak być woźnym w szkole, nie? Kurwa, no coś, coś, coś na tej zasadzie. Znaczy inna ranga, ale wiecie, o co mi chodzi. Mieszkać w miejscu pracy. A, za, a zamek Windsor jest siedzibą rodową taką do mieszkania, taką, wiecie, tam się nie prowadzi e, biznesów i tam się nie prowadzi e, działalności <laughs> gospodarczej. E, no, a, a pani, pani królowa się tam właśnie przeniosła na stałe. To już był sygnał też, że ona troszeczkę od, odstawa, odstawia obowiązki na bok i bardziej się skupia Na, na już chyba wypoczynku. No i lekarze jej zalecili w tej chwili pozostanie przynajmniej dwóch tygodni kompletnie odpoczywając. Czyli nie, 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 nie robiąc nic. Jest wielki szczyt klimatyczny w Glasgow od wczoraj chyba, czy od przedwczoraj się zaczął. Pozjeżdżali się wszyscy z całego świata dyskutować o zmianach klimatycznych. Natomiast królowa nie wzięła w tym udziału. Jak również po oficjalnym liście z Pałacu Buckingham informacją do prasy, że odwołała wszystkie swoje wizyty, wszystkie swoje jak gdyby wizyty i różnego rodzaju spotkania aż do świąt. Więc to, to jest taki sygnał, że, no, że słuchajcie, dziewięćdziesiąt pięć lat, no to kobieta już nie daje rady trochę, dajcie spokój. W ogóle zwróćcie uwagę, że normalny człowiek idzie na emeryturę tak w okolicach siedemdziesiątki, a ona do końca życia, nie? <clears throat> No, no nie wiem. Ale tak, tak czy owak, mm, <coughs> po sobie poplotkujmy. Jest jeszcze taki inny aspekt, który trzeba wziąć pod uwagę. Zmarł w czerwcu książę Filip. Jej ukochany mąż. Oni byli małżeństwem i przyjaciółmi no, długie dziesiątki lat. Małżeństwo z takim stażem, że hej, nie? siedemdziesiąt lat byli razem. Wiecie, ile to jest czasu być z kimś w, w związku siedemdziesiąt lat? To oni, na, to oni siłą rzeczy się po prostu przyjaźnili, bo, bo nie mieli wyjścia, <laughs> wiecie o co chodzi. E, ale podobno prywatnie oni się od początku bardzo lubili. Od pierwszego spotkania się bardzo lubili i byli takim małżeństwem bardzo zgodnym. A, a jest takie coś, że jak małżonkowie są ze sobą długo e, i żyją zgodnie przede wszystkim, to bardzo często się zdarza, że jak jedno z nich umiera, to drugie umiera kilka miesięcy do roku czasu po nim. Jakby z tęsknoty trochę, nie? Łabędzie tak mają, nie wiem czy wiecie, jak jeden łabędź zdech, bo łabędzie się łączą w pary, tak jak wilki, łączą się w pary na całe życie. I jest tak, że jak jeden łabędź z pary umiera, zdycha, to, to drugi, to drugi łabędź też umiera za jakiś <coughs> czas. W takim sensie, że na przykład łabędź się zagładza na śmierć, przestaje jeść, przestaje jeść. Był taki przypadek tutaj w, w Anglii był taki dosyć no, smutny, dramatyczny, że para łabędzi miała małe łabędzie, miały małe, małe. I e, matka tych łabędzi czy wpadła pod auto, czy ktoś ją przejechał jakoś na armatorze, nie wiem, ale zginęła. I ten łabędź ojciec wychował te dzieci, czekał tylko aż te dzieci się usamodzielnią, te łabądki, i poszedł się zagłodzić na śmierć w krzaki. No i tam siedział, bo próbowano, próbowano mu pomóc, tam taka organizacja, bo to było w jakimś parku londyńskim. Próbowali go karmić, nawet na siłę, on nie chciał w ogóle przyjmować pokarmu, się zagłodził i umarł.
No, smutne i romantyczne jednocześnie, nie? No i tu może być podobnie z królową. Wiecie, jakby nie było, ona też jest człowiekiem, przynajmniej częściowo. I, i swoje uczucia ma, więc ona podobno, zresztą prasa pisała o tym, że królowa nie tyle źle znosi jakby ograniczenia wiekiem i sprawnością swoich obowiązków wykonywanie, ale bardzo przytłoczyła ją śmierć Filipa i od tamtego czasu już jakby jest, nie jest sobą, jest, jest bardzo, bardzo przeżywa śmierć księcia. Zresztą między innymi dlatego się przeprowadziła z pałacu Buckingham, takie ploty krążą, do tego Windsoru, ponieważ w pałacu Buckingham zbyt wiele rzeczy przypominało jej Filipa, bo oni tam mieszkali całe życie. Więc jakby zmieniła też miejsce po to, żeby zbyt ją to nie bolało. No, wiecie, teraz jest pytanie, jak ona umrze, gdyby umarła, co z następcą tronu? To znaczy według protokołu i wszystkich, i wszystkich praw i przepisów legalnym i prawowitym następcą tronu jest książę Karol. I od początku tak było, że książę Karol, książę Walii Karol jest następcą tronu. Ale mniej oficjalnie wiadomo o tym, że królowa nie za bardzo chce, żeby, chciała, żeby on został królem. Zresztą specjalnie tam nawet publikowano wiele razy informacje o tym, że raz, że ma problemy z alkoholem, że ma jakieś zaburzenia psychiczne, że ma jakąś chorobę genetyczną rzadką. Poza tym no, Karol ma, ma dzieci i jest taka też plota, ale plota dosyć sprawdzana, bo często o tym publikowały różne gazety informacje, że królowa sobie wybrała już bardzo dawno temu na swojego faworyta księcia Williama, czyli swojego wnuka, syna Karola i księżnej Diany. I ona upatrzyła, no Harry to nie bardzo, prawda, zwłaszcza po, po związku z Meghan, ale, ale że Karol, stąd też zwróćcie uwagę, że William, stąd zwróćcie uwagę, że William w mediach jest pokazywany bardzo korzystnie, no nie jest święty, ale jest pokazywany bardzo korzystnie, jest pokazywany bardzo dostojnie. On się zajm- on zresztą odciążył swoją babcię w wielu obowiązkach, na przykład jakichś spotkań z fundacjami i tak dalej. On i jego żona Kate, czyli księżna Kate, ona, księżna Cambridge, ona jest chyba, tak? Ona jest z Cambridge, no. Zresztą ona jako, w, w, jako żona wnuka, królowa ją też bardzo lubi. Też krąży plota, że to nie William sobie wybrał tak naprawdę Kate na żonę, tylko królowa wybrała mu tą żonę, to znaczy wskazała mu, która panna jest odpowiednia na rolę jego żony. Eh, wiecie, w mediach są prezentowani jako bardzo zgodne małżeństwo. Już mają dwójkę dzieci, czy trójkę nawet. Nawet nie liczyłem, powiem wam szczerze. Nie jestem aż tak biegły w królewskich rzeczach, to tam ptaszki widzisz, tak? No bo tam ptaki są. Hilton widzi ptaki i poczuł znowu zew psa polującego, którym kiedyś był. Chodź, kochanie, bo tam idzie duży pitbullek, a my nie lubimy spotkań z pitbullkami, zwłaszcza ty nie lubisz. No pitbullki też nie lubią spotkań z tobą. Żeby uniknąć ewentualnych awantur, to w niedzielę nad ranem i nie budzić ludzi, którzy śpią po ciężko przechorowanej sobocie w klubie. Yy, ale kurwa nalało, kałuże są, patrzcie państwo. No, I tak, e, ja wiem, takie trochę rozmemłane dzisiejsze nagranie, ale w sumie to jest niedziela rano, więc możemy być rozmemłani. Wy pewnie jeszcze wszyscy w piżamkach będziecie snuć się po domu. Ja to lubię takie, co się nazywa snuć się w piżamce po domu. No ja z racji psa muszę się ubrać i wyjść, ale potem jak wracam, często wracam do piżamki i snuję się po domu. Z kubkiem herbaty na przykład, albo czegoś innego, na przykład kawy Inki. Ja bardzo lubię kawę zbożową. Kawy zwykłej to już lata nie piłem. No ale wracając do, do tego, do, pierdolić moją kawę, e, <laughs> wracajmy do, do opowieści dziwnych treści na temat, e, zamknij się, na temat, co to przyjechało, Family Frost czy dealer? Jedno, <laughs> jedno albo drugie. E, <laughs> Family Frost, jak to z Polski pewnie znacie, bo taki, tu też mamy te autka z lodami, słodyczami, co przyjeżdżają, takim melodyjkę. Śmialiśmy zawsze, że dealerzy powinni mieć takie melodyjki, to będzie wiadomo, gdzie kurwa stoi, że przyjechał na osiedle. Ach, ta grzeszna młodość w Katowicach. <laughs> Będzie co wspominać na starość. E, no, e, na starość, jeszcze nie jestem stary. E, I słuchajcie, no więc on sobie, ona sobie go wybrała. Ona go zresztą specjalnie jakby przykludziła do swoich obowiązków i często spędza czas z Williamem na prowadzeniu spraw państwowych, jakby pokazując mu, jak, jak, jak na czym polega praca monarchy, nie? I obowiązki jego. E, I powiem wam, właśnie krąży dużo, że to on zostanie, tylko żeby obejść protokół, królowa generalnie mogłaby zostawić testament i zmienić protokół, chociaż nie wiadomo do końca, czy aż tak może ingerować w to, ale je podobno, to cały czas mówię to, że to są ploty, że podobno ona zosta- ma swoją wolę, ostatnią wolę już spisaną, w której jest między innymi to, że William ma zostać królem po jej śmierci. Tutaj jest kilka powodów dosyć racjonalnych. Pierwsza jest taka, że Karol e, jest rozwodnikiem. To jest pierwsza rzecz. Ma drugą żonę, Camillę Parker Bowles. E, no podobno Camilla i Karol jako małżeństwo strasznie chleją w tej chwili. Pamiętajmy też, że Karol jest po siedemdziesiątce, więc już nie jest pierwszej młodości. Nie wiadomo, ile pociągnie przy jego stylu życia. E, takie ploty też trochę komiczne po, po Londynie krążyły, że królowa się generalnie wścieka, wścieka na to, że Kamila z Karolem tyle chleją i jeszcze w dodatku pokazują się w miejscach publicznych pijani, w związku z czym no, nie przystoi książęcej parze. W związku z tym nawet zagroziła, że jak się nie udadzą, nie skończą chlać, to ona wzmoży procedury, żeby ich siłowo na odwyk zawieźć. Nie wiem, na ile to prawda. Słuchajcie, Londyn huczy od plotek, bo lubi. Tabloidy nasze angielskie lubią plotkowanie, więc to może być prawda lub półprawda. Lub gówno prawda. No i tam cztery psy przebiegły. Wiesz, dobrze, w dobrym momencie żeśmy spierdolili Hilton, bo tam się cztery pitbullki bawią teraz. O, jak się ślicznie pieski gryzą. No, e, <laughs> chodź kochanie, chodź, chodź. My się nie chcemy gryźć. Ty jesteś za, ty jesteś za stary na walkę w ten sposób, a ja nie będę cię bronił. No e, i Na czym skończyłem? No, a William jest w sile wieku, nawet czterdziestki jeszcze nie ma, jest młody facet. Ile, ile William ma lat? Muszę teraz sprawdźmy to, ale wydaje mi się, że William to gdzieś będzie miał z trzydzieści pięć lat. Słuchajcie, jest młody, zdrowy, przystojny, fajny chłop, e, wykształcony i tak dalej, ulubieniec królowej, więc tym bardziej no, idealną ma rodzinę, żonę i dzieci, prawda, i, i się w ogóle, wiesz, ani skandali wokół nich nie ma żadnych, ani, no bo w sumie z tych, w, w, tych wnuków od, od królowej i dzieci przy okazji innych też, na przykład książę Andrzej i tak dalej, czyli brat Karola, to oni wszyscy są tam umoczeni w, w ostre skandale, nie? Różne. Także no Harry to miał bardzo grzeszną młodość, grzeszną, nie grzeczną, grzeszną, przez trzy, grzeszną młodość miał, e, ekscesy różne, no teraz jeszcze to małżeństwo z, kurwa, z piosenkarką z Ameryki, czy tam z aktorką, nie wiem, Meghan Markle, no, że celebrytka i to jeszcze kurwa nie jest biała, tylko ona jest półczarna, słuchajcie, afera jak chuj na dworze była. Jeszcze się obrazili i wynieśli do, do Stanów, wiecie o co chodzi. To, to już, już królowa powiedziała, nie, to ja takich kurwa rzeczy nie będę znosiła. No, e, <laughs> także ani mi się tu nie pokazujcie na święta. Tak im powiedziała, nie? Na lotnisku. Nie no, żartuję, nie wiem, czy tak powiedziała, <laughs> pewnie tak pomyślała. Słuchajcie, ja, ja to o, o ten, to tak traktujcie z przymrużeniem oka niektóre moje rzeczy, zwłaszcza o poranku. Ja, ja myślę, że to jest całkiem możliwe, że ten William zostanie następcą tronu. Tylko trzeba pominąć jakoś Karola, bo Karol jest pierwszy w kolejce. Więc albo mu przypiszą jakąś chorobę, albo jest ostatnia wola nie do podważenia królowej, w której jest napisane William ma być królem i chuj. E, z podkreśleniem na czerwono. I chuj. No. Wiecie co, William by się na króla nadawał. On ma nieskazitelną opinię, jest lubiany, jest bardzo lubiany przez, przez Brytyjczyków. Nie ma wokół nich, nie krążą, wokół niego specjalnie żadne kontrowersje nie krążą. Że owszem, tam jak jeszcze był młody i jeszcze służył w wojsku, to, to oczywiście jakieś tam wypady do pubów, coś, ale nie było żadnych seks afer, nie było żadnych afer z narkotykami, jak w przypadku jego brata Harry'ego, ani innych takich. Paparazzi go nigdy nie złapali w negliżu, a jego brata to kilka razy. Także wiecie, o co chodzi. Także on już jest, on od początku jest, ja mi się w ogóle wydaje, że dziewięćdziesiąt procent z tych rzeczy, które są wpuszczane do, do informacji publicznej, to są w ogóle ustawki. Specjalnie się Williama od początku promowało, że jest święty, a Harry jest ten grzeszny. E, nie? No. Bo to może się okazać, że prawda było, mogła być inna. Na przykład, że Harry przy Williamie to kurwa mać, to, to był dopiętnie dorasta imprezowaniem, no ale jednak media go pokazywały zawsze w bardzo przychylnym świetle, więc, więc ludzie go też lubią, bo ludzie wierzą w to, co się mówi w mediach. Inaczej by nie było pandemii, prawda? No, a te kurwa, oni mają przejebane z tymi liściami. Kupić sobie dom, kurwa, z, z topolami naokoło. Brawo. Chyba nie wiedzieli, co czynią. No weź to, kurwa, pograbaj teraz. Ty nawet ogródka nie zrobisz, pograbaj. Jak się mówi? Po, po, pograbaj chyba, nie? Po polsku jest. No, chodzi o to, żeby pograbić liście, żeby je zgrabić, żeby wziąć grabie i je usunąć. I tu zobaczcie, takie kurwa, to nie są topole, to jest coś innego. No jakieś drzewa to są, które liście zrzucają prosto do ogródka tych państwa, który nie istnieje. O kurwa, jak zalało!
O! A co to tu się podziało? No jak to w Wielkiej Brytanii studzienki nie nadążyły. Tak lało. Chodź, chodź, bo autobus nas ochlapie. Czekaj, musimy spierdolić, bo ten autobus faktycznie jest. Tam jedzie autobus. Czy zdążymy? Zdążymy, chodź. Chodź, chodź, szybko. Szybko, bo nas ochlapie. Musimy zdążyć, zanim ten chuj tu podjedzie. No, przepraszam, że tak przeklinam. Są ważne rzeczy, rzeczy, żeby nie być mokrym w niedzielę rano, zwłaszcza, że ubrałem sobie świąteczne spodnie. <laughs> O Jezu, kurwa. Nie, bo wiecie co, ja się, ja się tak nabijam, bo Wielka Brytania jest bardzo dziwnym, ciekawym krajem, jeśli chodzi o hydrologię. Dlatego, że po pierwsze jest to wyspa, po drugie jest to kraj bardzo deszczowy, po trzecie jest to kraj, e, który ma generalnie irygację i tego typu rzeczy, i to niby ma regulowane rzeki, e, kanałów jest sieć tak wielka, że można, że można e, barką czy stateczkiem takim rzecznym przepłynąć sobie od południa z Dover przez Londyn, przez Birmingham aż do Szkocji. Także to, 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 to. A pomimo tego wystarczy ulewa kilkugodzinna i na takim drobnym, na takiej drobnej dolince, bo to ta ulica spada tam w dół, jest na najniższym punkcie, tu idzie znowu w górę. I na, jak na takim czymś jest po prostu rozlewisko natychmiast. <coughs> Mamy tam trochę na dole, jest taka, tam jest takie rondo, gdzie się pięć różnych dróg ze sobą s, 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 spotyka. I to rondo jest centralnie w, doli-, w najgłębszej dolince w naszej dzielnicy, bo tu też idzie w dół, widzicie? E, I tam stoi McDonald's. I tam jest wiecznie, jak są ulewy, ten McDonald's ma po kostki wodę. Ja nie wiem, w ogóle ten McDonald's, czy, czy, ja, ja tu mieszkam siedem lat i tam zawsze jak jest ulewa, McDonald's jest zalany i całe rondo jest pod wodą i nikt do dzisiaj, kurwa, nic z tym nie zrobił, a ten McDonald's nadal tam funkcjonuje. Jak ja miał takiego McDonalda tam, to ja bym go po prostu przeniósł gdzieś wyżej. To się chyba bardziej opłaca niż non-stop wymieniać kafelki, kurwa, i, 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 i osuszać lokal. No ale być może im się opłaca właśnie to. Nie no, McDonald's jest tam w świetnym miejscu, tam zawsze są kolejki w tym McDrive'ie i tak dalej. E, no, tak po drodze wszędzie zewsząd. Czekajcie, trochę hałasujemy, nie? Wszyscy chyba na mszę kościelną jadą na dziesiątą, czy na którąś tam. Może tak być, bo jest niedziela. Albo zwyczajnie się gdzieś poopierdalać. Słuchajcie, u mnie na grupie Jakubowski siedemdziesiąt sześć, gadam, bo lubię, linka znajdziecie zaraz pod spodem. Wrzuciłem taką informację z linkiem do takiego krótkiego nagrania na TikToku, gdzie pani kupiła gazetę w Tesco i pokazuje na pierwszej i na drugiej stronie gazety jest wielki artykuł o szkodliwości szczepionek. Autentyk. Dlatego dobrze, że to jest wideo, bo by ktoś powiedział, że, że, że gdyby to było zdjęcie, to niektórzy by oczywiście stwierdzili, że jest to fotomontaż. Nie, baba nagrała wideo i pokazuje, jakie są, że brytyjskie gazety zaczęły oficjalnie pisać o tym, ile jest przypadków niepożądanych odczynów poszczepiennych, tak zwanych nopów, i ile jest przypadków śmierci po szczepionkach. I również jest tam informacja, że, że te liczby, które są podane, to są e, liczby zgłoszonych, a szacuje się, i jest to napisane tam, że zgłoszonych nopów i śmierci po szczepionkach szacuje się, że jest od jednego do dziesięciu procent tylko.
W związku z czym te liczby mogą być znacznie większe. Zrobiłem wielkie oczy, gorąco polecam, żeby sobie to zobaczyć. Jak ktoś na mojej grupie Jakubowski siedemdziesiąt sześć gadam, bo lubię linka, znajdziecie zaraz pod spodem. Jeszcze nie jest. To ja gorąco zapraszam. Linka oczywiście znajdziecie pod spodem, sobie kliknijcie, wejdźcie i bydzie. W linkach pod spodem też znajdziecie linki, bo ktoś ostatnio pytał o ciekawą literaturę i z czego ja korzystam w różnych aspektach. I czy to samorozwoju, czy generalnie podnoszenia swojej wiedzy, samoświadomości i wiedzy ogólnej o świecie. To tam jest, to znajdziecie linki do wydawnictwa prekognicja kropka p l, z którym współpracuję i które bardzo lubię, bo właśnie za, za, za jakość publikacji, za, temat, za tematykę, którą oferują. I jest, jest tam bardzo bogate portfolio różnych tematów. Są to głównie audiobooki. To wydawnictwo produkuje audiobooki, co jest o tyle fajne, że można sobie kupić taki audiobook, dostaje się go w formie elektronicznej i się go ma, i się go słucha. Ja lubię słuchać. Znaczy ja jestem wielbicielem książek od dziecka, bo mnie rodzice zawsze dbali o to, żebyśmy, my, ja i mój, moje rodzeństwo, żebyśmy czytali. I, i niektórzy z nas nie lubią czytać, a niektórzy tak, na przykład ja tak. Ale, ale odkąd pojawiła się możliwość słuchania e, e, książek, to o wiele chętniej to robię, bo nie muszę się... Oczywiście, że jest to bardzo przyjemne posiedzieć sobie, chociażby tak jak dzisiaj e, był poranek taki bardzo deszczowy, ja słyszałem za oknem po prostu ten stukot, te, te, te leje jak z cebra, można sobie usiąść z książką i ciepłą ka- ka- kakałkiem czy ciepłym kubkiem kawy, zbożowej oczywiście w moim przypadku, i sobie poczytać. E, Ale, ale słuchanie, na przykład w czasie słuchania można robić inne rzeczy, pracować, sprzątać, e, prać, gotować, kłócić się z kimś nawet, ale też słuchać, no wiecie o co chodzi. Taki żarcik. Dobra, kochani, e, ja was w takim razie żegnam. E, Życzę wam udanej niedzieli. No i zobaczymy, co świat przyniesie, czy ta królowa umarła, czy nie umarła, czy tylko ploty, czy ktoś faktycznie miał sprawdzone informacje, ale B B C o osiemnastej dopiero o tym powie. Więc, e, więc tyle. No, kochani, to co? To papa, udanej niedzieli. Hiltonek! Papa? Papa, uśmiech, zobaczcie, papa się pożegnałem. Uśmiech na twarzy jest, pies zadowolony, wszyscy są szczęśliwi, więc ten i ładnie słońce świeci. Pa, pa!